Baba Wanga to z pewnością jedna z najbardziej tajemniczych wizjonerek świata. W 1923 roku kobieta na skutek potężnej wichury uległa wypadkowi i niestety straciła wzrok. Jak twierdziła potem, gdy wiatr ją atakował, ona czuła, że dotyka ją coś na głowie, jakby ktoś ją trzymał. Wanga przechodziła wiele zabiegów. Niestety ostatecznie całkowicie straciła zdolność widzenia. Wtedy właśnie skierowano ją do ośrodka dla niewidomych, gdzie zaczęło dziać się coś z nią niezwykłego. Kobieta coraz częściej słyszała głosy ludzi, których nikt nie słyszał poza nią samą. Pod koniec lat 30. Wanga zapadła na zapalenie opłucnej, na skutek zimna, jakiego doznała stojąc po zasiłek. Wtedy właśnie prawie straciła życie. Jednak ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. Od mniej więcej tego czasu jej życie zmieniło się w jeszcze bardziej niezwykłe i tajemnicze. To wtedy odkryła, że choć straciła wzrok, to jednak widzi. Widzi o wiele więcej niż kiedyś. Dostrzega wydarzenia z przeszłości, ale też przyszłości. Pewnego dnia kobieta zaczęła mówić do innych niskim głosem mężczyzny i wyznała, kto straci życie w konflikcie, co kogo czeka i jaki będzie efekt konfliktu. Podała nawet datę początku konfliktu, wyznaczając go na 6 kwietnia. Jednak zupełnie nikt jej nie wierzył. Dopiero gdy nadszedł 6 kwietnia, jej słowa się spełniły. Ludzie przestali wątpić w jej moc. Kobieta miała przewidzieć ogrom wydarzeń, takich jak rozpad Związku Radzieckiego czy World Trade Center. Jasnowidzka odeszła w 1996, nie chcąc poddać się zabiegowi w związku z rakiem. Jednak Baba Wanga w swoich ostatnich dniach przepowiedziała, iż we Francji narodzi się tajemnicza dziewczyna. Dziewczyna, która odziedziczy jej dar jasnowidzenia i od teraz to ona będzie przekazywała przepowiednie i proroctwa. Proroctwo brzmiało: kiedy w nowym wieku Europa zapłonie ogniem, w samym sercu w mieście na dwóch wzgórzach, gdzie morze zalewało centralny plac, gdzie kiedyś nauczał sam Nostradamus, urodzi się wyjątkowa dziewczyna, która otrzyma wspaniały dar. Później dziewczyna o imieniu Kate Uber, która faktycznie według wielu osób posiadała niezwykłe zdolności, zadeklarowała się właśnie jako ta przepowiedziana dziewczyna. Dziewczyna zyskała naprawdę ogromną popularność i ogrom osób uważa ją za dziedziczkę Baby Wangi. Nazywana jest także córką Baby Wangi. Podobnie jak Wanga, Francuska ma wrodzoną wadę genetyczną, w wyniku której traci słuch i wzrok. Proroczy dar jest trudny dla dziewczyny. Jej matka nie była od razu gotowa do ujawnienia go opinii publicznej. Pierwszą poważną przepowiednią było mroczne wydarzenie dla rodziny, odejście jej ojczyma. Nawiasem mówiąc, nie tak dawno podzieliła się swoją wizją najbliższej przyszłości ludzkości i opowiedziała, jaki będzie najbliższy czas. Jej przepowiednie są naprawdę niezwykłe.
Od pewnego czasu obserwujemy na Ziemi jakby cykle mrocznych zdarzeń. Najpierw kontrowersje związane z uchodźcami z krajów muzułmańskich, którzy napływali masowo do Europy. Europa w tym czasie musiała wybierać między empatią a poczuciem bezpieczeństwa. Wiadomo było przecież, że razem z uczciwymi osobami, które naprawdę uciekały przed konfliktem, mogły napłynąć do Europy osoby fanatyczne, mroczne i złe, których zamiary nie będą miały nic wspólnego z dobrem, choć wielu z nich uważało, że wykonuje prawdziwe Boże plany. Gdy sytuacja z uchodźcami trochę się uspokoiła, zaraz świat zalała fala tajemniczego zaburzenia organizmu, które ogarnęło praktycznie cały świat i wszystko po prostu się zatrzymało. Straciliśmy wiele naszych przywilejów, rozrywek, był problem nawet ze zwykłym wyjściem z domu. Nasze życie zmieniło się o 180 stopni. Poza tym obawialiśmy się o nasze zdrowie, a nawet życie. Ludzie jeszcze bardziej oddalili się od siebie, obawiając się, że dana osoba przynosi to zaburzenie. Gdy jednak ta sytuacja zaczynała powoli się uspokajać, wydawało się, że już będzie lepiej. Nie było, bo zaraz wszystko zniszczyła sytuacja w Ukrainie, którą wywołała Rosja. Pierwszy raz od dawna Polska jest tak blisko konfliktu i cała Europa może być zagrożona, bo nigdy nie wiemy, co przyjdzie do głowy prezydentowi Rosji. Poza tym ciągle postępująca inflacja i wzrost cen w sklepach również nie pomaga. Niestety występuje coraz więcej mrocznych wydarzeń, których nie jesteśmy w stanie zatrzymać. Czy będzie wreszcie trochę spokoju? Okazuje się, że nie do końca, bo jak ujawniła wizjonerka Kate Uber, przed nami widzi ogień i wodę. Dziewczyna ujrzała erupcję wulkanu w pobliżu Alaski, jak i ogromną falę, która wywoła zniszczenie, jakich świat jeszcze nie widział. To niestety nie jest wszystko, gdyż dziewczyna twierdzi, że mieszkańcom wszystkich krajów świata czeka kolosalne, nieodwracalne zanieczyszczenie gleby i wody. Czyste, nietknięte naturalne zakątki planety będą coraz rzadsze, a ludzi w takim przypadku czeka całkowita utrata wody pitnej, co wywoła ogrom zaburzeń ciała oraz destabilizuje sytuację w wielu regionach, a także wywoła niepokoje społeczne i konflikty. Uber ujawniła, że mieszkańcy Ziemi znajdą się na krawędzi przetrwania. Wiele krajów upadnie lub rozpadnie się, a ci, którzy mieszkają na najbardziej zanieczyszczonych obszarach, będą próbowali je opuścić i znaleźć schronienie gdzie indziej. Ponadto jasnowidzka jest przekonana, że negatywna sytuacja w ekologii Ziemi może sprowokować aktywację starych zaburzeń organizmu, które dziesiątki i setki lat temu uważano za pokonane, a nawet wydobyć na powierzchnię zupełnie nowe dolegliwości, które jeszcze nie są znane ludzkości. Jeśli nie zatrzymamy zanieczyszczenia i zniszczenia, jakie tworzymy na Ziemi, nasza planeta może zniknąć. Dziewczyna z Francji twierdzi też, że przed Rosją tajemnicze wydarzenia. Dziewczyna zapowiedziała koniec aktualnej Rosji i początek zupełnie nowej. Chodzi jej o to, że prezydent Rosji sam ma odejść ze swojego stanowiska, a w zamian pojawi się zupełnie nowa osoba, pod wieloma względami zupełnie przeciwieństwo. Co ciekawe, dziewczyna twierdzi, że ten nowy prezydent na nowo odbuduje stosunki z innymi krajami. Wyznaje dziewczyna, że będzie to szło bardzo powoli. Mało kto będzie chciał zaufać Rosji, ale ostatecznie z czasem świat spróbuje choć trochę zapomnieć o winach Rosji i ją zaakceptuje jako sojusznika.
Ten nowy prezydent będzie niesamowicie różnił się od poprzedniego. Będzie spokojny, zrównoważony i będzie posiadał cechy prawdziwego lidera. Ta osoba zmieni dosłownie wszystko. Nostradamus ujawnił, co właśnie zbliża się do Polski i Rosji. To przerażające. Link do filmiku na ten temat w opisie.